No, tym razem już taki fajny fancik. Sądzę, że po wyczyszczeniu może być dość ciekawy. I wydaje mi się, że to już jakaś taka fajna rzecz jest. Chwilę temu go wykopałem. Tutaj podszedł do mnie Mateusz Śmigły z portalu Tropiciele Historii. Gorąco polecam. Bardzo, bardzo fajne miejsce, bardzo fajne wiadomości, bardzo fajne obrazki. Dużo można wyczytać, dużo można obejrzeć. No i ludzie, którzy to prowadzą, są bardzo, bardzo, bardzo fajni. A to jak wyczyszczę, wstawię lepsze zdjęcia i nie wiem, może się dowiem, czym to jest. A jeżeli nie, no to możecie liczyć na zdjęcia z całą pewnością. Zdecydowanie wygląda na to, że dzisiaj ja mam dzień guzika. Tym razem taki kopulasty, widać, że dawniej był to chyba guzik liberyjny. Coś w rodzaju polskiego kontuszowego, nie wiem. Leci mi z ręki, zimno, chłodno, palce zgrabiałe. Widać wyraźnie, że był bardzo bogato zdobiony, złocony. Na pewno złocony czy zdobiony to rzecz drugoplanowa. Wyczyścimy, zobaczymy, jaki on jest. Wciąż jak na złość, nie to, czego pragnę. Nie to, po co tutaj przyjechałem, po co rano wstałem. No ale jest wcześnie, wszystko przed nami. Dobra, widok, czekajcie, wiatr odsłonię trochę. Widok piękny, Darek walnął cartwheela. Raz, że fajna monetka, a dwa, no to jest rzadki widok, zobaczcie. To prędzej nosorożca z Afryki zobaczycie niż Darka na wykopkach ostatnio.
Tak, to ja jestem rzadki. Ja jestem rzadki.
No, ale wyszedł mu cartwheel, wyszło mu sreberko. Ja nie wiem, gdzie on te monety nakopał, ale ma 6 pensów. Jest fajnie.
Guziczek ciekawe, ale to nie wiem, co to jest. A reszta tutaj takie są.
Elegancko, elegancko, ale cartwheela ma, wiecie. Co wam rzec mogę? Wychodzi kolejna pierdółka. Spacerujemy po polu już ponad 4 godziny. Ja dzisiaj mam drugi kluczyk od zegarka, bo to, co wcześniej znalazłem, obejrzałem sobie na spokojnie i dokładnie, też był kluczyk, to też był kluczyk od zegarka. Tylko taki ładniejszy, ozdobniejszy, także pewnie zdjątko będzie fajne. Ten jest mniej ozdobny, popularesik. No ale już wiem na pewno, że na polu wyszło co najmniej 4 do 5 hammerów. Co najmniej, w tym jeden naprawdę ładny i kozacki. Wiem już na pewno, że Gold Maniek ma gold. Tak.
Wyszła mu złota obrączka, czy też pierścionek, przypuszczam, że obrączka. Jeśli dobrze zrozumiałem wrzaski. Także kopanie super.
Kurza, trzeba szukać jeszcze dalej.
Słuchajcie, wiaterek rozrabia. Kopanie jest kopanie, Maniek wyciąga. Hamerki <laughs> proszę. Sześciopensóweczki, srebro i złoto jest u Mańka jak zawsze.
<laughs> Jak zawsze ty, ale drugie w tym tygodniu, panie, no to...
Tak. Ten to zaczął ten rok, także na łopaty mnie rozwala.
Jak w końcu rozpoczęcie sezonu, nie?
Ja.
A u mnie na zmianę. Dwa guziki, jeden kluczyk do zegarka. Dwa guziki, jeden kluczyk do zegarka.
Nie, jest, kurde, jest kozak.
A tutaj Sławek. Sławek.
Sławek też pokopał dzisiaj ładnie.
O, czekaj, bo ja dzisiaj brzydko na Sławka rzucam.
Proszę, dwa hamery.
Mała już, nie?
Sławek też wziął, ale piękny hamerek.
Stary, jaki kolega wykopał
Malutki.
Wziął hamerka, red token jest.
Edwarda Grota to.
I z łyżeczką fajna sytuacja. Wykopał.
Siema.
Tą część nie był pewny, czy to jest srebro. No ale kawałeczek dalej wykopał drugą część, na której znalazł kluczyk. Także się upewnił.
Można szukać jeszcze.
Rewelacja. Jeszcze zostało parę części. Gratulacje, Sławku.
Można wracać.
Dobra, tak żeby nie było. Kopanie kolektorsów, tym razem Józek Łukasz. Jego piękne półhamerka, możesz mi przewrócić, bo ja nie widzę. Za bardzo nie chcę paluchami, ale fajny z tej strony, śliczny. Józek, o, tutaj, czekaj, teraz ci powiększyłem maksymalnie. A jeszcze wam powiem, że od tego gościa dzisiaj dostałem kolejny medal do kolekcji. To jest ten pan.
Pod opiekę.
Tak, pod opiekę sprezentował mi wspaniałą rzecz. Medal, z którego jestem bardzo zadowolony.
Się spisuje.
Dziękuję, dziękuję.
Zdrowie.
Patrzcie, kochani, na to, to jest coś niezwykłego. Hamerek, gorotek, zapewne gorot, gorat. Wydaje mi się, że Edward IV. A szczęśliwym znalazcą jest Paweł. Paweł, tak. Paweł przywieziony przez drugiego Pawła, nieszczęśliwego nieznalazcę, który na dokładkę spalił sprzęgło. No ale bywa, bywa. Takie życie. Ale hamera wiozą pięknego do domu. Także tyle radości. Dzięki, chłopaki, i powodzonka. Ja zadyszany odrobinkę, bo biegniemy do rafla. Biegniemy na piotrkowe losowanie. Ale po drodze spotkałem Igora. Igor zaczyna przygodę z wykrywaczem, już go chyba pokazywałem kiedyś na filmiku. I okazuje się, że dzisiaj to tak poszedł po grubości. 3 pensy, Wiktorka, pół hamerka, bardzo ładnego. No, Igor, tutaj się popatrz do widzów, się popatrz. Bardzo gratulacje. A ta trzecia rzecz to ja nawet nie mam pojęcia, czym ona jest. Ale też jakiś wzorek, coś fajnego. Także super, Igor, gratuluję.
No wiecie co? Ludzie kopią jakieś Rzymki, sestercje, goroty średniowieczne, piękne hamerki, a cardwheele. Różne rzeczy były. Sreberka z czasów Wiktorii, George. Naprawdę, a ja dzisiaj wykopuję nic. Kluczyki od zegarków, guziki, no i teraz takie niemalże współczesną niemalże pensówkę, tak mi się wydaje. Ja ją jeszcze oczyszczę, ale tu raczej mam pewność. Także dzisiaj moje kopanie chyba się nie wzniesie na wyżyny tego, co mogę. Niestety. A Golden Monkey wykopują złoto jeszcze i dostaną szpadlem po głowie następnym razem. No i chyba na zakończenie. Chyba na zakończenie krągłość. Światło, cienie grają nam tutaj. Robią nam brzydką robotę. Ciężko powiedzieć, co to. Oczyszczę, jeśli będzie coś widać. Pójdzie lepsza fotka. Ale to raczej na coś starszego wygląda. Może jakaś Wiktorka. Także honor uratowany. Odrobinę. Odrobinę uratowany. Dobra. Czwarta dochodzi, powoli kończymy kopanie.
No właśnie.
Dobra, słuchajcie, przed zejściem do autka jeszcze fanty Rafała.
Dlatego to A, to cel. Właśnie myślałem, że to Money Ring może być. Ale za mały
Dzisiaj obrączki złotej nie ma niestety, ale jest piękny bullheadzik, 6 pensów.
Bo tu znowu takie nacięcie jest. Może być. Oni mają nawet od takiego, że to jest coś takiego, że nie ma dziurki w środku, to jest taki kurwa placek.
Bardzo fajny, super. Wymęczony pod sam koniec kopania. I tutaj zwróćcie uwagę, bardzo ciekawa rzecz.
Ja ostatnio taki tu znalazłem właśnie.
Wydaje mi się, że to jest odważnik monetarny. Wydaje mi się, że on służy do ważenia takich monet, jak ostatnio znalazł Maniek.
On chyba Nobel, bo to jest...
To chyba jest Nobel, nominał Nobla, tak.
To jest do Nobla, tak.
Stateczek na nim, super sprawa. No i oczywiście szczęśliwy znalazca, Rafałek. Czekaj, bo mamy ci niekorzystnie. O tak. Błyszczyk na ustach jest, uczesany, ładny chłopak. No, super.
Żel.